Opisy nie zawsze się opłaca, jeśli się chce nim grać na topie. Znaczy na topie, na topowej konfiguracji. A panie i panowie, rzuciło nas na szóstki. Rzadkość, a zarazem dożynki dla nas. Marek, welcome to the jungle, jedenasty miesiąc. Rzuciło nas na szóstki, mamy Centuriona, e, Centuriona, Chariotera, Su i Skorpiona w przeciwnej na topie. I dosyć ciekawie, bo mogła, mogła by, może być kampa grana. My kampy grać nie będziemy tym czołgiem. Czołgu jeździ czterdzieści na godzinę. Działo przypomina niemiecką sto dwadzieścia osiem, ale przy obracaniu kadłubem nie rozwala się tak jak typowy, na typowym T B, T D K-u, sorry. Um, będziemy próbowali jechać na heady grać. Nadbudówka jest dosyć fajna, dlatego będziemy próbować grać na nią. A taka troszeczkę gorsza nadbudówka Ferdynanda według mnie. Hmm. Pod jakimś tam delikatnym kątem. Opuszczanie działa chyba na poziomie ośmiu stopni. Też daje troszeczkę. No i zobaczmy, co, co my tu będziemy mieli do robienia. Jest Joch. Kupione do końca. Nie mamy czasu na odbijanie się od wizjerów, bo strzelimy w nie krzywo. Jedna pecha wsadzona. Kolega ucieka. Ucieka, ponieważ tu nic innego nie podjechało. Podjechało. Podjechało i chcemy to przebić w to miejsce. D H C już jest na dobicie. Ja tego Jocha chcę spuszować. Nie wiem, ile razy do mnie strzeli. Pewnie dwa. Tarany są na tym czołgu takie, że najczęściej przeciwnik nam nie bierze H P, ale my też mu nie bierzemy za dużo H P z tego tarana. Więc takie bez strzału. Szczerze, boję się wyjechać do przodu. Boję się wyjechać, bo Su i Skorpion dalej mogą czekać sobie na bazie. Nie jest żadnym błędem, ale no, są topowymi tierami, nie chcę na dwa strzały spaść. Widzicie, to, to działo jest celne nawet przy jeździe do przodu. Obracaniu się jednocześnie.
Chcę się wychylić. Wiem, że bokiem jestem do dedeków ewentualnych. Ale, ale nie strzeliły. Skorpion jest tutaj. Był. Ktoś znowu strzela stamtąd. Możliwe, że gościu się schował gdzieś dalej. To jest niestety następna bitwa, gdzie my musimy gonić za tym damage'em. Tym bardziej, że jest to bitwa na szóstkach, a my jednak robimy ten damage. Nasi w drużynie też nie próżnują, atakują. Fajnie by było jeszcze raz strzelić do pana Skorpiona. cztery trzysta. I patrzcie, tylko jeden czołg na razie do mnie w ogóle próbował strzelać. Co gorsza, nasza baza może być za chwilę okupowana i nikt na nią nie wróci. A mają tam dosyć mobilny skład. Miejmy nadzieję, że tego K P Z ktoś ściągnie, bo nie chce mi się na niego obracać. Nie żebym był leniwy, po prostu nie mam czasu. Chcę jechać do przodu, zrobić tu, żeby nasi już podjeżdżali. Liczyłem, że ten hack wejdzie. dziewięćdziesiąt peny. Teraz nawet udało nam się odbić od supestkę. Tylko że K P Z nas farmi. To sus hita strzelającego. Ojej. Przeładuje na mnie. Wsadzę mu lufę w lufę. Zdąża? Nie zdąża. Nie mamy czasu. Na szczęście mamy jeszcze trzysta H P. I spróbował nas dobić. Nie udało mu się. Nasi troszeczkę wrócili na tą bazę. To mnie bardzo... To mnie bardzo zaimponowało. Mi bardzo zaimponowało. Bo często klapki na oczach i jedziemy do przodu. W sumie ja mam taką bitwę klapki na oczach i jedziemy do przodu, nawet jak czołg jest z boku, który nas mógł farmić całych. Bo ten K P Z, gdyby zagrał dobrze, to bym mnie na przejeździe sfarmił jego działem. Na szczęście tego nie zrobił. Jedziemy dalej. Trzy moe, mam, trzy moe mamy. Zrobiliśmy, nie wiem, jedną trzecią obrażeń ogólnych drużyny.
Nie wracałem się, bo bałem się, że nie zdążę się wrócić i mnie skapują, więc wolałem jechać do przodu jolo i liczyć na to, że sfarmię te trzy moe. Na szczęście się udało. Już nie zrobimy nic więcej. Pięć fragów. Nasi sojusznicy skapowali. Bali się dwóch lightów. Jak co dzień. pięć osiemset pięćdziesiąt cztery obrażeń. dziewięćdziesiąt pięć procent wbite po stu czterdziestu, stu czterdziestu pięciu bitwach. trzy tysiące osiemdziesiąt dwa średnich. No to jest chyba tedek, który ma w tym momencie najwyższe wymagania ze wszystkich tedeków ósmego poziomu. Najlepszy damage, niecałe siedem tysięcy. Na pewno da się dużo więcej nastrzelać na tym czołgu. Ja tak skończyłem tą bitwę. Zapraszam na streamy. Zestaw, dosyłacz, Wenta i minus osiem. Drugi zestaw, jeśli miałbym grać, to po prostu zamiast minus osiem wsadziłbym turbo. I tak to wygląda.